Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, bez względu na to, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy w zmiany, które teraz już są na Ziemi, te zmiany i tak, i tak idą. Ale zmiany nie tylko planety, zmiany też świadomości ludzkości. I również bez względu na to, co teraz się dzieje. Wszystko będzie dobrze. Dobrze jest, nie trzeba psuć, a będzie jeszcze lepiej. Musimy to przejść, nie angażować się i idziemy naprawdę ku dobremu. Kryzys pojawia się, gdy stare nie działa już dla dobra człowieka i ogólnie dla społeczeństwa, a nowe tylko, tylko dojrzewa i kształtuje się. Społeczeństwo jest środowiskiem dla jednostki, w którym następuje wymiana energii i od każdego zależy, jaką energię nosimy w sobie. W kryzysach aktywną rolę odgrywają stare energie, poruszające się bezwładnie i broniące się przed zmianami. To, co kiedyś służyło jako wsparcie i budziło zaufanie, dziś rozpada się w proch. Nowe czasy wzywają do odnowy. Stare kontra nowe to klasyczny konflikt, którego doświadczyliśmy w różnych czasach historycznych, ale w tym cyklu ważne jest, aby nie mylić formy i treści, uwzględnić rozróżnienie i samodzielnie definiować stare czy nowe. Program przetrwania dobiega końca i teraz pojawia się temat, jak chcemy żyć. Aby przetrwać, zakłada się na siebie stare, odnowione, pozytywne szaty. Aby przyciągnąć na swoją stronę naiwne, łatwowierne, ignoranckie lub emocjonalnie niestabilne jednostki. Oni hojnie wylewają swoją energię życiową w strefę konfliktu, broniąc cudzych wartości, angażując się w cudze bitwy, sami doprowadzają się do zagłady. Cynizm tego, co się dzieje, polega na tym, że atrakcyjna forma niesie starą treść, a niedojrzała istota nie jest w stanie odróżnić tej fałszywej sztuczki, kiedy pustka jest owinięta w błyszczące opakowanie. Ale w świadomości społecznej jest wielu przebudzonych ludzi, Ponieważ forma i treść nie pasują do siebie w rzeczywistości, tak wyraża się konflikt energii. Odnowienie następuje poprzez zastąpienie, usunięcie, zniszczenie starego porządku i ofiarowanie nowych rzeczy. I gdy potrzeba odnowy dojrzeje, to i tak stanie. Pokojowa droga przez reformę, krwawa droga przez opór wobec reform. Ale reformy staną się pożądane, gdy zostaną zrealizowane w świadomości społecznej, a do tego konieczne jest przeżycie kilku etapów przejścia ze starego do nowego. Te mechanizmy kryzysowe działają zarówno wewnątrz człowieka, konflikt wewnątrzosobowy, jak i w świadomości społecznej, podział społeczeństwa na przeciwstawne grupy. Proces porusza się w określonym wzorze, przechodząc przez wszystkie etapy aż do zakończenia wszystkich konfliktów, które pojawiły się na powierzchni oczekujących nowych podejść i rozwiązań. Skargi, niezadowolenia, krytyka nasilają się, co prowadzi do ujawnienia ukrytych faktów. Obrona starego porządku jako zwykłego i niezachwianego rodzi opór, konfrontację, agresję. Taki ruch ofensywny wywołuje reakcję obroną tych, którzy chcą iść dalej i nie utknąć w konfliktach. Rozłam między starym a nowym pogłębia konflikt, w którym bolesne ognisko osiąga bolesny kryzys. To w nim ujawnia się zbrodnicze czyny, myśli i wierzenia tych, którzy trzymają się swojej władzy wbrew woli ludzi. Stare traci siłę w tej walce, a nowe dojrzewa i formuje się. Stare traci argumenty i ucieka się do jedynego sposobu przetrwania – kłamstwa, zastępowania wartości, nękania, przemocy, projekcji swoich lęków na tych, którzy stanowią dla nich zagrożenie, opowiadając się za odnowieniami. A im bardziej stary trzyma się swojego przetrwania, tym bardziej obnaża się. Ciemność otwarcie patrzy przerażającym spojrzeniem, ale nie wszyscy się boją, mając starożytne doświadczenie duszy. Reformatorzy lepiej rozumieją, co dokładnie należy zmienić, jak lepiej działać i co zaoferować społeczeństwu dla lepszego życia, nie w obietnicach, ale w realizacji. Aby przestarzałe normy nie mieli tej władzy, w której kłamstwo i przemoc stały się jedynymi argumentami w strefie konfliktu, reformatorzy proponują, mają wiele do zaoferowania.
Reformatorów interesuje, jak będziemy żyć dalej, a siły oporu myślą tylko o tym, jak złamać reformatorów. Tak działają energie zniszczenia i stworzenia w strefie ostrego konfliktu. W kryzysie wszystko, co nie służy ludziom, zdrowemu społeczeństwu, płonie i ulega samozniszczeniu w rozpalonym ogniu nienawiści. To bolesny etap oczyszczenia, w którym stare z całych sił trzyma się przetrwania, ale nie odpowiada już potrzebom nowego cyklu odnowienia. Taka jest dynamika procesu ewolucyjnego. Wyciągnięcie wniosku stają się trwałymi zapisami w umysłach ludzi, uwalniając ich od ponownego przeżycia. Lekcje z ich historii muszą być tak świadome, że nie ma już ukrytych błędów i niedokończonych problemów. Odpady starego porządku świata zamieniają się w nawóz. Następuje transformacja, wydobywając ukryte znaczenia pod zasłoną nieodpowiednich form. Wtedy i tylko wtedy ludzie stają się wolni dla nowych wyborów, którzy nie są zakłamaniami przestarzałych doświadczeń. Świadomość zamienia przeżyte doświadczenie w mądrość, na której fundamenty wyrastają nowe idee, zaktualizowane wartości, nowe zasady i nowe standardy. Nowi ludzie tworzą nowy świat bez walki. Ich świadomość wznosi się ponad spolaryzowane wartości trójwymiarowej rzeczywistości. Poczucie wolności jest wskaźnikiem, że wszystkie kompleksy niższości są odpracowane, a poczucie własnej wartości tworzy poczucie samowystarczalności. Staje się to oczywiste i pożądane dla tych, którzy nie stracili światła swojej duszy i rozsądku, by rządzić prawdziwym życiem. Nowe rzeczy przychodzą jako inspiracja, podnoszące świadomość ludzi do spokojnego życia, do twórczej działalności, do rozkwitu całego społeczeństwa, a nie pojedynczych osób, które przeciwstawiły się całemu społeczeństwu. Ludzie zdają sobie sprawę, że inwestowanie energii w konflikty i opór jest nierozsądne i że w ten sposób tylko zawodzą samych siebie. Pierwsze przykazanie osoby dojrzałej, osoby rozwiniętej, osoby odpowiedzialnej brzmi tak. Przede wszystkim sam muszę być w porządku. Wtedy nie jestem nosicielem problemów dla siebie, dla moich bliskich, dla społeczeństwa, w którym żyję. W tym okresie ważne jest, aby chronić swoją siłę, aby wejść Dwoma stopami do odnowionego świata, zyskując duchową suwerenność. Cuda dzieją się, gdy sami robimy wszystko, co konieczne i wystarczające, aby one weszły w naszą rzeczywistość.